Ta piosenka cię nauczy, jak rozpoznać rondo. Refren między kupletami wraca na okrągło. Ta piosenka cię nauczy, jak rozpoznać rondo. Refren między kupletami wraca na okrągło.
Kto nigdy wcześniej o nim nie słyszał, ten bez wątpienia wie już. W muzyce także istnieje rondo, ma je nie tylko kapelusz.
Ta piosenka cię nauczy, jak rozpoznać rondo. Refren między kupletami wraca na okrągło. Ta piosenka cię nauczy, jak rozpoznać rondo. Refren między kupletami wraca na okrągło.
Forma to znana od bardzo dawna, przez instrumenty, taniec i śpiew. Bardzo przyjemna, trochę zabawna, bo refren w kółko powtarza się.
Ta piosenka cię nauczy, jak rozpoznać rondo. Refren między kupletami wraca na okrągło. Ta piosenka cię nauczy, jak rozpoznać rondo. Refren między kupletami wraca na okrągło.
Ten refren w rondzie słyszysz sam, zawsze pojawia się bez zmian. Za to kuplety wcale nie, one wyraźnie różnią się.
Ta piosenka cię nauczy, jak rozpoznać rondo. Refren między kupletami wraca na okrągło. Ta piosenka cię nauczy, jak rozpoznać rondo. Refren między kupletami wraca na okrągło.